Cześć wszystkim, Wojciech Nalepa z tej strony. Jadę dzisiaj do miasta Połaniec. To jest południowo-wschodnia część województwa świętokrzyskiego. Połaniec jest znany z elektrowni. Działka, którą Wam zaprezentuję, ma siedemdziesiąt arów powierzchni. Znajduje się przy drodze wojewódzkiej, wlotowej do Połańca od strony Kielc, czyli jednocześnie od strony Staszowa. A ponieważ jest przy drodze wlotowej, wojewódzkiej, to znajduje się również przy tej samej drodze jako wylotowej z miasta Połańca, no bo można wjeżdżać i wyjeżdżać. Zapraszam do obejrzenia wideo. No i moi drodzy, mamy wysokie napięcie. Dojechaliśmy do działki. Działka znajduje się o, w tym momencie po prawej stronie to są te drzewa, te krzewy. Zjedziemy sobie tutaj na prawo. Przejechaliśmy nad rzeczką i pojedziemy w drogę, która styka się z drugą działką, gdyż na sprzedaż są dwie działki ewidencyjne, przedzielone rowem. Za chwilę Wam ten rów pokażę, a auto zostawimy gdzieś tutaj mniej więcej. Dobrze, moi drodzy, dotarliśmy na miejsce. To znaczy dotarłem. To znaczy sam jestem tutaj, ale z Wami. Czyli dotarliśmy. Pokażę Wam tą działkę od drugiej strony, od strony zachodniej. Będę mówił działkę, oczywiście mam na myśli obydwie działki, czyli całą nieruchomość. Ta działka właśnie od strony zachodniej jest mała, ma pięćset czterdzieści metrów kwadratowych powierzchni. Znajduje się przy drodze gminnej, utwardzonej, zobaczcie. Taki żwir, takie kruszywo już rozjeżdżone dobrze tutaj się znajduje. Każda osobóweczka tutaj przyjedzie. Działka znajduje się po prawej stronie i biegnie pomiędzy tą drogą, którą idę, a rowem takim melioracyjnym, który za chwilkę Wam pokażę. I ten rów jest z prawej strony. O, tutaj przejdziemy sobie tędy. O, momencik. Dojdziemy. O tu. O, żaba wskoczyła do wody.
Ta działka o powierzchni pięćset czterdzieści metrów kwadratowych znajduje się pomiędzy drogą gminną, to znaczy drogą miejską miasta Połaniec, gdyż administracyjnie jesteśmy na terenie miasta Połaniec. Tak, ta działka znajduje się pomiędzy tamtą drogą, przy której nie ma uzbrojenia żadnego, a tym rowem melioracyjnym to są wody płynące z Skarbu Państwa. Tak to, e, taka jest własność tego, tego rowu. Rów ma szerokość około trzech do pięciu metrów, w zależności w którym miejscu. Tam dalej, jak się pojedzie tą drogą, to ten rów w zasadzie wysycha. W tym miejscu jest trochę takiej wody i pomimo, że jest to woda płynąca, to ona bardziej chyba stagnuje niż płynie. Po drugiej stronie tego rowu, i też podejdę do tego miejsca tylko od strony drogi wojewódzkiej Połaniec-Staszów, czy Staszów-Połaniec, to tamtą działkę Wam pokażę i ten rów z tamtej strony. Ten rów rozdziela te dwie działki. Tą o powierzchni pięćset czterdzieści metrów kwadratowych i tamtą działkę o powierzchni sześć i pół tysiąca metrów z okładem. Razem obie działki mają ponad siedem tysięcy metrów powierzchni. Ok, przejdziemy się jeszcze kawałeczek trochę dalej. Byłem o tutaj, tutaj wszedłem w te zadrzewienia, tam na dole jest rów. Działka, ta mniejsza, jest po mojej prawej stronie, czyli o tu, tutaj. To jest wasze, to co kupujecie, drzewa. Działka ma mniejsze znaczenie strategiczne. W zasadzie to jest taki zarośnięty, szeroki pas gruntu o szerokości ponad trzydziestu ośmiu metrów. Działka przy tej drodze biegnie z ukosa. Jest takim trapezem, rombem, taki kształt zbliżony. No można powiedzieć, że też do prostokątu, ale jednak te um, końcówki są ścięte. I pamiętajcie, że szerokość zawsze liczymy prostopadle do granic działki, a nie z ukosa, bo wtedy może wyjść nawet i siedemdziesiąt metrów szerokości, jeżeli jest to duży klin. Tutaj działka styka się prawie że z linią wysokiego napięcia. Miasto Połaniec znane jest z elektrowni i ta elektrownia wytwarza prąd, który potem trzeba rozprowadzić liniami energetycznymi. Stąd działki docelowo w przyszłości kiedyś nie za bardzo nadają się pod zabudowę mieszkaniową, no bo nikt nie będzie chciał mieszkać przy takiej linii, przy takiej trakcji wysokiego napięcia. Natomiast co innego, jeżeli chodzi o przemysł, ale o tym opowiem, jak będę tam na drodze wojewódzkiej. Energetycy wykaszają pod wysokim napięciem, a nasza działka przedmiotowa jest cała zarośnięta, pomimo że w ewidencji widnieje jako łąka piątej klasy. W ewidencji gruntów ta działka pięćset czterdzieści metrów kwadratowych powierzchni Są to użytki oznaczone jako grunty zadrzewione i zakrzewione. Oznacza to, że można te drzewa oczywiście za odpowiednim zezwoleniem z miasta Połaniec w odpowiednim okresie wyciąć. Drewno będzie stanowić waszą własność. Dzięki temu oczyścicie tą działkę. Drewno wykorzystacie do własnych celów, a rośnie tu między innymi olcha, topola. Z olchy można zrobić deski na ładne meble, albo po prostu wysuszyć i mieć do kominka. Jest dość kaloryczna, dobrze się pali i ładnie pachnie. A drewno za chwilkę pojedziemy tam, dalej tą drogą, za linię, za całą trakcję i pokażę Wam, co tam się dzieje. Zobaczcie, ktoś ma działkę, albo ją kupił, albo po prostu ma, ogrodził sobie. Po tej stronie tutaj, po prawej stronie, gdzie te krzaki, jest ten rów melioracyjny. I zwyczajnie urządził sobie ogród. Nasadził róży, wyczyścił z drzew, przygotował, kupił słupki ogrodzeniowe, siatkę taką budowlaną czy leśną. O, i urządził sobie foliak, ma zbiornik na wodę i drewno na opał. Można? Można. Zrób i ty. Będziesz zadowolony z miasta Połańca, w mieście Połaniec przy drodze wojewódzkiej działkę wykorzystasz, dopóki gmina, miasto Połaniec nie zmieni planu zagospodarowania przestrzennego. Tutaj po sąsiedzku w kierunku południowo-zachodnim od działki jest jakiś plac utwardzany, coś kopary robią. W tym rowie melioracyjnym, który może zbyt zachęcająco nie wygląda, rośnie dużo tataraku. Dowiedzcie się, co to jest. Ale jeżeli jest tatarak, to głód przeżyjemy i robi się też z kłączy tych spod wody genialne nalewki na spirytusie. Polecam, ale uważajcie, są bardzo ostre, bo to spirytus. W smaku znakomite, orzeźwiające. A my się przejdziemy tą drogą asfaltową, którą przyjechałem, tutaj na tył, od zaplecza działki. Przejdę do drogi wojewódzkiej, łączącej Połaniec ze Staszowem i Staszów z miastem wojewódzkim Kielce. Tutaj nie wiem, czy będzie widać, jest w teorii ten rów, który w tym miejscu akurat jest suchy. Działka, która jest na sprzedaż, ma wjazd tam od drogi wojewódzkiej. O, tamtędy jedzie samochód, przejechał drogą wojewódzką i tam musimy się dostać. Po prawej stronie mamy zakład, prywatną firmę, jakieś magazyny, które są wynajmowane. Na wideo z drona było też widać tą szkółkę krzewów, tui, którą ktoś sobie tutaj urządził. Teraz muszę zrobić rzecz bardzo szybką i karkołomną, mianowicie opowiedzieć Wam pomiędzy przejeżdżającymi samochodami.
Bo gdy one przejeżdżają, to jest duży szum. Działka to są te drzewa i krzaki po tej stronie. Szerokość działki przy drodze wojewódzkiej wynosi trzydzieści osiem metrów. Śmiać mi się chce, bo to jest dość trudne zadanie mówić pomiędzy przejeżdżającymi samochodami. Naprawdę trudne. Mam nadzieję, że to nie będzie zbytnio zagłuszało filmu. Natomiast ponieważ jest to droga wojewódzka, to jest tutaj masowy ruch samochodów, pewnie kilka czy kilkanaście tysięcy na dobę, co powoduje, że w przyszłości, gdy tutaj ten teren w planie zagospodarowania przestrzennego zostanie zmienione jego przeznaczenie, będzie, te samochody będą generowały dobry ruch, czyli reklama na płocie będzie robiła robotę, bo tysiące samochodów codziennie będą ją widzieć. Przeszedłem jeszcze na drugą stronę, żeby wam to pokazać wszystko z oddali. Zwróćcie uwagę, że tam jest przystanek autobusowy, czyli busy, autobusy tutaj wysiadają. Działka trzydzieści osiem metrów szerokości. I tutaj nie widać tego niestety w terenie, ale ta działka posiada pełne uzbrojenie w gruncie, pod ziemią. Takie rzeczy widać na mapach. Jak wejdziecie na geoportal powiatowy bądź ogólnopolski, to zobaczycie, że to uzbrojenie jest tutaj widoczne. Kolejna rzecz, możecie również kupić sobie mapę zasadniczą w odpowiednim wydziale geodezji i kartografii miasta Połaniec i też to wszystko sobie zobaczycie. Mamy tutaj do dyspozycji prąd, wodę, gaz i kanalizację. Udało mi się znaleźć jedną ze studzienek, prawdopodobnie od wody, tak zakładam, która została zasypana trawą skoszoną przez drogowców, bo pas drogowy, jak widzicie, jest wykaszany. Chcę, żebyście zwrócili uwagę, że działka jest blisko trakcji wysokiego napięcia, natomiast jest stosunkowo daleko, bo po pierwsze trakcja się oddala od działki, a po drugie nie jest bezpośrednio przy niej. Tutaj ten pas gruntu to jest zupełnie inna działka, już zupełnie inna, a druty mamy dopiero tam. Ok? Możecie to sobie sprawdzić na mapach topograficznych, czyli zwyczajnie na geoportalu. Zobaczcie, przy drodze wojewódzkiej jest przystanek w kierunku na Staszów. Działka znajduje się o tam. Naprawdę mnie <laughs> bawią te samochody, bo to jest dość trudne. I tutaj kilkadziesiąt metrów dalej jest droga asfaltowa gminna, którą wjechałem i samochód zostawiłem tam za drzewami. Do trzech i pół tony droga. I kilkadziesiąt metrów dalej znajduje się zakład Połaniec, E-Bong, Insmont. Zrobimy panu małą reklamę. Zakład usług energetycznych. I za chwilę do tego wrócę.
Ok, jestem na działce. Południową granicę wyznaczają mniej więcej te drzewa. Wiem, że z góry, z lotu ptaka, z drona było to dużo przyjemniejsze i nie każdy z Was wchodzi na działkę, żeby zobaczyć, jak ona wygląda. A ta działka tutaj ma te trawy, te końcówki suche są wyższe ode mnie. Ok? Twarz mam na wysokości o tutaj tej rośliny, końcówki tej zielonej rośliny. I tutaj jakieś potężne sprzęty, koparki czy inne wykorzystały tą działkę i sobie dojechały do kolejnych, innych. Działka, jak widzicie, jest porośnięta trawą, niekoszona, porosła drzewami, krzewami. To wszystko należałoby opróżnić. Pamiętajcie, że pozyskany surowiec jest wasz. W momencie, kiedy kręcę ten film, to chrust jest w cenie, a to jest wasz własny chrust. W dodatku nie z lasu, tylko z łąki, bo to jest łąka formalnie w ewidencji gruntów, a nie las, a nawet nie teren zadrzewiony i zakrzewiony, ok? Dobrze. Wracając do tamtych budynków, w których pan Bąk ma swój zakład. Zakładam, że przy... Teraz tak. Działki w planie zagospodarowania przestrzennego mają przeznaczenie rolne, produkcji sadowniczej, ogrodniczej. To jest przeznaczenie podstawowe w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego miasta Połaniec. Plan jest z dwa tysiące piątego roku z jakimiś poprawkami parę lat później. Natomiast można budować, z tego co wyczytałem w planie miejscowym, budynki gospodarcze związane z funkcją podstawową, czyli z uprawami rolnymi, w tym przypadku mamy łąkę, i z sadowniczymi czy ogrodniczymi, tak? Czyli budynek gospodarczy tutaj w teorii można postawić. W praktyce odsyłam Was do architekta, który będzie Wam takie coś projektował. I jeżeli ten plan miejscowy w przyszłości będzie zmieniany, to wszystko wskazuje na to, tak to wygląda w mojej małej logice nalepy, że działka ma dostęp do drogi wojewódzkiej, ma wszystkie media, prąd, woda, gaz, kanalizacja przebiega przez działkę, obok jest przystanek, jest to wlot do miasta. Nieprzyjemne miejsce niestety, bo jest linia energetyczna wysokiego napięcia odchodząca od elektrowni Połaniec. Trudno, więc pod zabudowę jednorodzinną się to nie za bardzo nadaje, zwłaszcza że obok jest zakład, nazwijmy go komercyjno-przemysłowy, tak z grubsza, ale to wszystko sugeruje, że ta działka, ten teren w przyszłości będzie również przeznaczony pod tego typu usługi, komercję, przemysł, hale, magazyny, składy, może nawet i stacje paliw. Jeżeli chcesz więcej szczegółów, zapraszam do kontaktu telefonicznego. Obiecałem Wam, że przedrę się przez te trawy wysokie i pokażę Wam jeszcze rów, jak on wygląda od strony tej dużej działki sześć i pół tysiąca metrów. I natknąłem się na resztki ogrodzenia. Zobaczcie, tu jest jeden słupek. Kawałek dalej jest drugi słupek ogrodzeniowy. Zaraz Wam pokażę.
Jest. Drugi. Stalowy, konkretny. Zobaczcie, średnica niezła. I tutaj dalej jest jeszcze jeden trzeci. To jest granica z działką południową. Jest? Jest. Mamy trzy słupki co najmniej. Reszty szukać nie będę. A teraz postaram się dojść do tego rowu, co prosto nie będzie. Ale pamiętajcie, że każdą działkę trzeba obejrzeć na własne oczy, każdą nieruchomość, mieszkanie jak kupujecie czy dom, to też wnikliwie przypatrujecie się każdemu metrowi kwadratowemu. No i moi drodzy, dotarłem do mniej więcej tego samego miejsca, z którego kręciłem tą działkę, na której stoję, ale z tamtego brzegu. Nie wiem, czy widać to na kamerze. Tam w drzewach, pomiędzy drzewami, podniosę trochę wyżej, widać moje auto. A tutaj mamy ten rów melioracyjny szerokości w tym miejscu kilku metrów. I tu mamy zwyczajnie taki busz, taką dzicz, potężne topole, osiki, inne drzewa. Także tą część działki mamy również zaliczoną. I tutaj znalazłem kolejny słupek ogrodzeniowy. Można do niego zawsze przymontować siatkę, a jak ogrodzicie, to zwiększycie wartość nieruchomości na starcie. Pokazałem Wam na filmie, jak ktoś sobie kilkaset metrów dalej ogrodził działkę rolną i zwyczajnie zaczął tam taką mini uprawę. Tą działkę również możecie sobie ogrodzić. Pod kątem możliwości wykorzystania działkę możecie przywrócić do stanu używalności rolnej, urządzić tutaj ogród, szkółkę drzew, na przykład tych iglaków, tak jak ktoś po sąsiedzku sobie wymyślił. Możecie tutaj nasadzić drzew owocowych i w przyszłości czerpać pożytki z sadu. Możecie tutaj urządzić fajny ogród permakulturowy, zwłaszcza że macie tutaj pod dostatkiem wody, gdyż obok jest rów. Biomasa rośnie sama, aż trudno uwierzyć, że tutaj jest piąta klasa ziemi. Do momentu zmiany w planie miejscowym na tereny komercyjno-przemysłowe, tak roboczo to nazwijmy, działka też może Wam służyć, a w tej cenie nie wydaje się być drogą działką. Pamiętajcie, że ma pełne uzbrojenie. Prąd, wodę, gaz, kanalizację. Przy drodze wojewódzkiej jest przystanek. Bajka. Gdyby zapisy w planie miejscowym były inne, zakładam, że mogłaby być nawet do od pięciu do ośmiu razy droższa niż obecnie w tej chwili. To jest tylko kwestia planu miejscowego. Jeżeli jesteś zainteresowany tą ofertą, zapraszam do kontaktu telefonicznego. Tymczasem ja jadę na lody do miasta Połaniec, do rynku.
Bo są bardzo dobre, są najlepsze w powiecie staszowskim. Przynajmniej z tych, które znam. A wy myślcie nad tą piękną działką. Naprawdę nie jest droga. Tak uważam, a trochę tych działek w życiu pomogłem moim klientom sprzedać. Cześć!